Może być piecykiem z odzysku, to jest normalny tutejszy piecyk do gotowania, w każdym domu taki jest, tu się ogień pali albo tu się ogień pali, zależnie od potrzeby i na tym się stawia garnek. U nas to może być grill. Paliwo. Węgiel drzewny w tym przypadku jest najwygodniejszy. Wrzucają tutaj, podpalają. To jest element mało ważny, fajerka, dlatego że to, co postawię na tym, jest troszeczkę za małe, a postawię na tym taki pojemnik ze starej puszki. Tych puszek dookoła mam wiele, o taka opuszka, o, nie wiadomo po czym, po ogórkach konserwowych, po oleju. Mam tego tutaj pełno na gospodarce mojej. Do tego wlewam zacier. I co dalej? Jak zbudować urządzenie? Potrzebna mi jest mniejsza puszka, która będzie służyła za podstawkę pod jeszcze mniejszą puszkę, do której będzie skapywał alkohol. A z czego będzie skapywał? Ze zwykłego domowego garnuszka. Jakie to piękne. Jak to działa? Tak to działa. A jakby przyszła policja? Co? Ale, panie władco, jaka bimbrownia? Siedzę przy grillu normalnie. Jakie, gdzie, co? Garny i stare puszki? Jaka, jaka wężownica? Co pan opowiada w ogóle? Nie ma. Piękni są. Teraz konkretnie objaśnię rzeczywiście fizykę zjawiska. Proszę patrzeć. Podgrzewamy pojemnik, w który m mamy zacier. Za chwilę zacier też zrobimy. To jest tylko podstawka pod nasz okapnik, nazwijmy to tak. Tutaj się będzie zbierał alkohol. Uwaga, zacier zawiera wiele elementów, z których musimy odparować alkohol. Alkohol paruje przy dużo niższych temperaturach niż woda. Paruje pierwszy ze wszystkich tych rzeczy, które tam będą w tym zacierze. No więc paruje, uderza ku górze i skropli nam się tutaj. W co uderza? W garnek pełen chłodnej wody. Tu z papieru uszczelka, żeby nam nic nie uciekało bokiem, kiedy ja ten garnek postawię. Jak oni to opanowali pięknie, to naprawdę jest znajomość praw fizyki, bo tak, jak to jest chłodne, a ja tutaj paruję od spodu, tak, to na tym mi się skrapla, nie potrzebuję żadnych wężownic. Grawitacja pociągnie te kropelki do najniższego punktu tutaj, one będą rosły i będzie kapało. Do czego będzie kapało? Do tego tutaj. Przepiękna prostota. Cudowne urządzenie. Jestem zachwycony ich wiedzą.
Szkolną, podręcznikową. To teraz, jak już Państwo mają urządzenie, przejdźmy do zacieru. Tradycyjny sposób, stary, siłowy. Przegryźć albo stłuc kijem i wycisnąć sok trzcinowy. Są sposoby łatwiejsze, na wielu wioskach są urządzenia przypominające magiel. Kręci się i między dwoma wałkami trzcina się wyciska. Można znaleźć kierat tu i ówdzie i wtedy osią chodzi po kole albo wół i wyciska trzcinę. W fabrykach cukru bywały maszyny parowe, a potem spalinowe do zgniatania trzciny i uzyskiwania soku. I jak się z tego soku bezpośrednio zrobi zacier, a potem bimber, to wychodzi kasiasa, trzcinowa najprostsza. A jakby człowiek chciał mieć rum, to lepiej mieć na zacier melasę, czyli odpady po produkcji cukru. Wtedy rum pachnie najlepiej. Ale zasadniczo w domu, jak Państwu nie rośnie trzcina, to zacier zrobi się z czegokolwiek, co zawiera jakiekolwiek cukry. Czyli buraki cukrowe, buraki zwykłe, śliwki, które spadły i takie trochę rozciapciane, jabłuszka mogą być nadgnite, stary chleb dla konia. Wrzuca się to wszystko na kupę, miesi się, potem się wrzuca kilka dodatków i mamy zacier. Beczki, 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 jedne po ropie, inne plastikowe i w tych beczkach zacier dojrzewa w różnych stadiach rozwoju. Tu, gdzie są przykryte. Czym to jest przewiązane? <laughs> To ze starej dętki sobie zrobili takie gumki. Jak zrobić zacier? Co ja muszę zrobić z tym sokiem, żeby mi zaczął fermentować? No cała sztuczka polega na tym, że mogę nic nie robić. Jak Państwo wrzucą śliwki do wiaderka latem i zostawią, to one już po południu zaczynają pachnieć alkoholowo. Same z siebie. Fermentacja jest procesem naturalnym obecnym w przyrodzie. Zakwas chlebowy albo kiszenie kapusty. Człowiek czasami przyspiesza te procesy, ale można nic nie robić. Można po prostu zostawić te sprawy naturze i samo wyjdzie. Skąd są w chlebie te drożdże, które my wkładamy z innego starego chleba? W pierwszym chlebie skąd są? Stąd. One są wszędzie z człowiekiem, one z nami podróżują. Ogórki się kiszą bez dodawania czegokolwiek właśnie dlatego, że załapują z powietrza to, co trzeba. I każda substancja bogata w cukier Sama zacznie fermentować. Jak się nie śpieszymy, to możemy po prostu zostawić rzeczy naturalnemu biegowi spraw i po dziewięciu dniach nasz soczek zielono-bury zamieni się w taką piękną obietnicę rumu, którą tylko trzeba przedestylować.
Skroplone przez sito.